Witam w kolejnym odcinku z cyklu W cztery oczy. Dzisiaj mamy gości wyjątkowych. To zespół Rytmix z Konina, zespół taneczny. Szanowni Państwo, bowiem nie tylko sukces Laury Bączkiewicz ostatnio głośny jest w naszej przestrzeni konińskiej, ale także sukces Rytmixu i myślę, że o zespole będzie jeszcze głośniej, ponieważ już niedługo zespół wyjeżdża do Meksyku na niezwykły festiwal. Z nami są Martyna Wolny, witam serdecznie, instruktor <clears throat> zespołu, i pani Wiesława Wolna, choreograf i założyciel zespołu Rytmix. Drogie panie, jak wyście się znalazły w tym Meksyku? Jak to się stało, że wy w ogóle tam macie szansę pojechać?
W Meksyku znaleźliśmy się tak, że grupa właśnie naszych tancerek dostała Grand Prix na festiwalu w Ostrowie Wielkopolskim, organizowanym przez organizację WAPA. I właśnie ta nagroda spowodowała, że możemy jechać na tak wspaniały festiwal, że możemy się zaprezentować i reprezentować Polskę i Konin i nasz kraj właśnie w Meksyku.
Bo jesteście jedynym zespołem z Polski, który tam będzie.
Tak, jesteśmy jedynym zespołem z Polski. No, taki wyjazd dla tylu osób też nie jest łatwo zorganizować. I nie jest łatwo też znaleźć fundusze, dlatego że cały wyjazd jakby jest nagrodą, jest za darmo tam pobyt i wyżywienie, zakwaterowanie oraz wszystkie występy, na które nas muszą dowieźć, ponieważ będziemy aż w trzech stanach tańczyć. Ale niestety bilety samolotowe trzeba sobie samemu zorganizować i tą podróż opłacić.
Festiwal, w którym będziecie brać udział, to trzeci międzynarodowy festiwal Plumas y Rieles. Co wy będziecie na nim prezentować?
Zaprezentujemy dwa bloki. Jeden blok jest to blok jazzowy i współczesny. Drugi blok jest to właśnie blok ludowy i też taki inspirowany troszkę kulturą ludową, co jest dla nas nowością, ale tutaj dzielnie dziewczyny uczą się krakowiaków, polonezów.
Widać, że właśnie, że są już przygotowane.
Tak.
W jednym układzie będą tak wyglądać.
Tak, chcieliśmy też podziękować w tym miejscu panu Dariuszowi Indrysowi i Konińskiemu Domu Kultury, który właśnie wypożyczył nam tak piękne stroje, żebyśmy mogli jechać i pokazać stroje ludowe tam w Meksyku.
A kto układał te tańce, te choreografie, które zaprezentujecie w Meksyku?
Tutaj pani Wiesia zajmuje się częścią ludową, ponieważ w szkole baletowej no to miała to jako przedmiot obowiązkowy.
Jak będą wyglądały te układy zatem?
No, zaczynamy polonezem Kilara. Później przechodzimy na takie solówki muzyki inspirowanej właśnie folkiem, ludową muzyką. No i na zakończenie będzie oczywiście też Krakowiak, Hejnał z wieży Mariackiej. Później na zakończenie, na finał zatańczymy do piosenki Czerwone Korale. Zaśpiewa Iga Brzezińska.
Czyli jedzie z wami też Iga Brzezińska, która będzie także śpiewała.
Tak, tak, ze szkoły wokalno-artystycznej Fama. Jadą z nami również cztery nasze byłe tancerki, a w tym teraz założycielki Teatru Tańca, Konińskiego Teatru Tańca. Kinga Furmaniak-Pogocka, jedzie Katarzyna Łapaj Szczykowska, Agnieszka Łapaj też, Lewandowska, Weronika Skórzewska.
Łapaj. Czyli reprezentacja będzie bardzo mocna.
Tak.
Ale z tych tańców, które pani, tych choreografii, które pani opowiadała, które zaprezentujecie w Meksyku, okazuje się, że będziecie wy tam jakąś egzotyką, ponieważ patrzę, widzę, że w festiwalu tym będą brały udział reprezentacje Kolumbii, Wenezueli, Chile, Boliwii i z Europy w zasadzie i z innej części świata tylko Polska.
Tak. My jesteśmy dla nich takim czymś nowym, a my tam pojedziemy i też zobaczymy ich kulturę, ich tańce. Na pewno coś przywieziemy z tego, na pewno dużo się nauczymy i liczymy na współpracę z tamtym jednak rejonem.
Coś nowego.
Coś nowego, coś wspaniałego też, nieznanego dla nas, egzotycznego.
Tak, i organizator udostępnił już właśnie filmik pod stroną festiwalu, że przyjeżdżamy, że przyjeżdżają zespół taneczny z Polski. No i tam rzeczywiście widzę, że ten nasz filmik, który jest udostępniony, który był stworzony specjalnie na tą okazję, zebrał strasznie pozytywne komentarze. Wow, Polska, ojeny, ale super! I naprawdę widzimy, że bardzo są ciekawi tego, co zobaczą, co pokażemy i bardzo są ciekawi naszej kultury i tego, jak w Polsce się tańczy.
Czym dla was jest ten wyjazd?
Poza tym, że nagrodą z festiwalu w Ostrowie.
No na pewno niesamowitą przygodą. Na pewno jest to coś nowego. Tak daleko jeszcze zespół Rytmix nie wyjeżdżał. Co prawda już byliśmy w wielu krajach, bo tak samo byliśmy w Kopenhadze na Eurowizji z Kasią Żurawik kupę lat temu. Byliśmy w Norwegii, byliśmy w Niemczech, w Chorwacji, w bardzo dużej...
We Włoszech, w Hiszpanii, dużo, dużo krajów zwiedzili.
Dużo, dużo krajów zjeździli.
Rytmix zwiedził przez te 32 lata, bo tyle.
2 lata.
No i te wyjazdy i te udziały to wiązały się też z waszymi sukcesami, bo możecie się poszczycić przecież sukcesami ogólnoświatowymi.
Tak.
Tak, możemy się takimi sukcesami poszczycić, aczkolwiek tak daleko jak w Meksyku to jeszcze nie byliśmy, to nasza pierwsza, najdalsza podróż. Mam nadzieję, że nie ostatnia.
Ile osób będzie leciało do Meksyku?
12 osób. 10, to znaczy my też tańczymy. Chciałam powiedzieć, że Poloneza oczywiście ja zaczynam i wszyscy, cała dwunastka zaczyna i wszyscy jesteśmy na scenie. Także to w ten sposób.
Meksyk jest daleko, koszty przelotu są bardzo wysokie, zwłaszcza biorąc pod uwagę dzisiejszą sytuację ekonomiczną w kraju, bo inflacja i kursy walut. Więc powiedzcie mi, jak organizacyjnie, bo logistycznie pewnie macie wszystko już opracowane, organizacyjnie i finansowo jesteście przygotowani, czy potrzebujecie jeszcze jakiegoś wsparcia, żeby grupa mogła tam wylecieć?
Oczywiście o wsparcie wszystkich chętnych tutaj cały czas prosimy, bo jednak jest to spory, spory wydatek. Zorganizowaliśmy zbiórkę i link do niej można sobie na naszym Facebooku zobaczyć, na zrzutce.pl też jest, więc bardzo wszystkich prosimy o wsparcie.
Żebyście mogli spokojnie wylecieć w takim zespole, w jakim sobie zaplanowaliście.
Tak, tak. Dla naszej reprezentacji Konina i Polski i Rytmixu wszyscy tutaj.
Tak. Będziecie właśnie reprezentować nie tylko Konin, ale także cały nasz kraj, chyba nawet Europę, bo przecież z europejskiego kraju nie będzie innego zespołu.
Tak. Nie, nie będzie nikt. Tak. Także tak.
Życzymy zatem sukcesów na festiwalu. Przywieźcie nowe układy, które mam nadzieję będziemy w przyszłości mogli oglądać. Zachęcamy Państwa do wsparcia zespołu Rytmix, który będzie reprezentował nasze miasto, nasz kraj i nasz kontynent na festiwalu w odległym Meksyku. Gratulujemy jeszcze raz i życzymy sukcesów tam na miejscu.
Dziękujemy, dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.